Dlaczego nie warto pić wody zimną? Oczywiście ludzie piją, ale najgorsze to zimna woda przed jedzeniem, ponieważ w żołądku mamy 42 stopnie, a zimna woda musi być podgrzana, na co ciało z dnia na dzień wydaje mnóstwo energii. Mało tego, zimna woda blokuje dobre ukrwienie żołądka, dobrą produkcję soków trawiennych, dobre trawienie, ponieważ ona zamraża i tym samym pogarsza trawienie w naszym żołądku, a żołądek i śledziona kluczowe są do produkcji energii pourodzeniowej. Czyli pijąc zimną wodę, zwłaszcza z lodem, my pogarszamy warunki naszego ciała i jego zdolność do regeneracji. Kto ze zwierząt sam sobie szkodzi? Tylko człowiek. Jako najmądrzejsze zwierzę świata, który potrafi niszczyć własne ciało dla własnej przyjemności. Dobra rada, pij ciepłą wodę.